Dobra. Lecimy z kolejną giereczką, czyli Plantera 2 Golden Acorn. Czyli to jest taki idler? Kurde, jak to się mówi? Idler? Idler? Nigdy nie wiem, jak to się poprawnie mówi. Sandbox i po prostu rozbudowujemy sobie, z tego co rozumiem, taką właśnie faremkę, tak jak tu widzicie. I my jesteśmy tym tutaj niebieskim jegomościem w kapeluszu słomianym. Tak mniej więcej giereczka się prezentuje. Zaraz tutaj jeszcze przyciszę ją, bo coś czuję, że chyba jest trochę za głośno. Dobra, weźmiemy sobie opcję najpierw. Change language. Weźmiemy sobie, przyciszymy trochę giereczkę. Powinno być chyba git, nie? No, bo jeszcze trochę. Żeby nie było jakoś tak ultra głośno. Toggle full screen, ale to chyba jest na full screenie. Ta, jest na full screenie, dobra, sorry. <laughs> Bubble cursor, albo zwykły taki. Nie, ten bubble jest fajny. Change language, jest polski na przykład? Jest polski, proszę bardzo. To przełączymy się na polski, jak najbardziej. Wznów grę, zresetuj grę, wznów. Polecimy sobie. Łapiemy sobie tutaj, kurde, motylki. Otwórz sklep. Co my tu mamy? Zasadź. Czekaj, czekaj, co to jest? Mogę cofnąć? Anuluj, co to jest? Jest tylko kup. To jest chyba ten, jak to jest? Por, nie? To jest chyba por po polsku. O tak to wygląda, albo cebulka po prostu. Zasadzimy sobie, idziemy z naszym panem tutaj, jegomościem. Zasadzić sobie porka. I co my możemy jeszcze tutaj zrobić? Kupić nic nie możemy, bo nie mamy kasy. Mamy tutaj, kurde, kreciora. Ja się mogę tą poruszać? A ja mogę tak sobie latać. Motyla tutaj nie możemy złapać. Tutaj mamy jakieś dalej. Tutaj też mamy jakieś dalej. A, bo motyla trzeba czekać, aż się zrobi taki żółty. Czaję, czaję. No taka cebulka bym powiedział, nie? To taka cebuleczka. I ona cały czas rośnie sobie. Co to wyskoczyło? Co tu się dzieje, ty? Dwie rzeczy się tu dzieje. Czekaj, czekaj. Za dziesiątkę. Mamy drugi poziom. Pokazał jakąś malinę. Czyli, że co? Że krzaczka można zasadzić. Krzaczek malin. To sobie posadzimy krzaczka malin tutaj. Czyli on pora sam sobie zbiera, czy tam cebulkę. No mówię, nie wiem jak to nazwać, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa. Por czy cebulka. Tutaj mamy jeszcze ten. Kreta trzeba wyjaśnić. Ej, w sumie taka spoko chillerska giereczka, nie? Mamy malinki. On pójdzie je zebrać? A, rybę też można łapać. Proszę bardzo. Co to za ptak? Proszę spadła mi stąd. Będzie mnie tu dziobał. No i nie wiem, on pójdzie to podnieść, czy ja to mam... A ja to mam podnieść. A, dobre.
O, czyli takie po prostu interaktywne to jest. Nice, nice, podoba mi się. Musimy level wbić. Tam był ten. Spadł z tym ptakiem. Mamy kolejny level. Coś ze sobą jakby. Przyszedł kumpel. Mamy kumpla. Będzie pomagał. Robimy to. Idziesz kumpel, jagódki tutaj pozbierać. I możemy zasadzić brzoskwinie, tak? To są brzoskwinie. Tylko teraz pytanie, to zastępuje jakby to? Sprawdźmy. Nie, dobra, okej. Bo ja z tym krzaczkiem tak myślałem. Że wiecie, że tu jak kupię, to ten krzaczek się jakby ten zamieni. Nie, dobra, czyli okej, to ma jakby każdy osobny ten. Każdy osobny tutaj podejście ma. Czyli tego pierwszego krzaczka mogłem tam postawić. Tutaj brzoskwinki już wyrosły. Szkoda, że kumpel, kurde, tak jakby chodzi ze mną. Nie? Że nie może jakby, wiecie, sam łazić. Idź pozbierać, ty spadła. Ty, to kurde, zaraz się tutaj zacznie jakieś takie wyklikiwanie wszystkiego. Czy mogę coś kupić? Mogę jeszcze jakby kupić, nie? Topory mogę kupić. Każde kolejne jakby więcej kosztuje. Czyli to jest taki jakby, powiedzmy, pseudo cookie clicker? Coś takiego? Tak bym to powiedział, że to jest taki jakby cookie clicker, tylko bardziej rozbudowany, nazwijmy to. No nie jest chyba za głośno, nie? Nie, nie powinno być chyba za głośno. Chociaż może jeszcze trochę przyciszę. Nie wiem, oczywiście, kurde, ustawienia dźwięku na streamie to jest najgorsze, co może być. A, ja to mogę sobie sam. Mogę mieć koteła. Co koteł robi? Za 50. Dawaj koteł, sieć. Ładnie wyglądaj po prostu. Jezu, ile to trzeba klikać, ty. Mi się wydaje, że... Czekaj, czekaj. Jak następnym razem ta wrona wyleci, czy nawet ma achievementy ta ten? Ty, tu jest... On zjada? Jo. Chciałem właśnie dlatego zostawić ten. Bo to też poleci i zje, co nie? I co, dziobniesz mi to? Ale tu trzeba wyklikiwać wszystko. Ty, ukradł. Tak myślałem. Ty, ta giera nawet ma achievementy.
Ten co wypluł? 5 golda. O nie, to jest paduwa. Jezu, ale trzeba, kurde. Precyzja. A, można rozbudować chyba farmę za 500, tak? Tutaj też za 500. Motyl leci. Okej, czyli jak dwa razy podniosę, to mogę sobie sam to potem sprzedać tak samo. Żeby tak jakby wszystkiego na nich nie zrzucać. Też spoko opcja. Oni sobie tam sami po prostu podnoszą. Mamy piąty poziom, czyli marchewki i jakieś kwiatuchy. A, to się zbiera. 50 za biedronkę? O, potężna biedronka. Spaduwa. Też spaduwa, nie ma tutaj mi podjadania, kurde, moich zasobów. Mamy marchew. A, tylko że to jakby zajmuje, dobra. Czyli jakby, że to zajmuje swoje sloty tutaj. To zajmuje te sloty jakby krzaczka. Dobra, dobra. O to mi właśnie chodziło. Kwiatka mogę sobie po prostu umieścić tak o. Proszę bardzo. Co tu się dzieje? Ty, czy ja mogę jakiegoś tutaj obrońcę sobie wynająć? <laughs> Żeby mi się zajmował tymi zwierzętami. Gdzie mi uciekasz z tym? Sprzedajemy to wszystko. Kwiatek nie wiem, czy coś robi, czy to jest taka stricte dekoracja. Ten znowu tutaj kłaczka wypluł. Ty no, takie dosyć intensyw się dzieje. Jak tutaj tyle tych rzeczy jest. Jest 2 golda za marchewkę. No, to tak jak mówiłem, taki po prostu idlerek. Znowu wypluł. Paduwa. Jaka inwazja tu leci z lewej strony. Taki po prostu luźny, luźny idlerek. Widzicie? Już tam widziałem, kurde, jak otworzyłeś tylko dziurę. Ja chcę zbierać te 500, żeby zobaczyć tą dalej jakby część. Słomiany kapelusz mogę mieć. O, przyszedł trzeci. O, biedronka za 50. Dobra. Powiększenie ogrodu. Dawaj go. Aha, i to tak minimalnie jakby ten, odblokowuje ogródek. Są jakieś, nie wiem, borówki? Nie wiem, jak to nazwać.
A, oni sami z siebie nie bronią tego, czyli jakby... Powiedziałbym, że to jest mój priorytet, żeby bronić. Bo oni sami nie mogą tego bronić. Nie mają jeszcze, kurde, skilla w broni. Sadzimy sobie ciebie tu. Spadła mi stąd. Dawaj tego kłaczka. Nie, nie można tak. Już myślałem, że ewentualnie można ten. Jakby, wiecie, zaznaczyć jakąś tam ilość i że automatycznie się zrobi, a trzeba wyklikiwać wszystko po prostu. Za dwa, to jest za jeden. I chyba po prostu będzie, że im dalszy, że tak powiem, ten krzak, tym jakby więcej kasy się zarabia na nim. Ty, tym ptakiem spodoba stąd. Tak mi się wydaje, że tak to będzie. Fisher. Dostałem achievement. Ale spoko, że takie gierki też mają achievementy. To mi się akurat podoba. Spodoba tym królikiem. Nie wyżeraj mi. Słomiany kapelusz mam. To jest jakby kolejni goście? Czy po prostu słomiane kapelusze im kupuję? Nie, kupuję im słomiane kapelusze. Szkoda tylko właśnie, że nie ma jakby opisu, co robi dany przedmiot. W sensie, że ja nie wiem na przykład właśnie, co ten słomiany kapelusz robi. Bo nie ma chyba napisane, nie? Informacje. Kapelusz farmerski. Zdejmij nakrycie głowy, załóż nakrycie głowy. No i nie wiem, czy to jest tylko tak jakby ten wygląd nakrycia głowy. Mi się wydaje, że to jest chyba tylko wyglądowo po prostu. Że nie ma to jakiegoś tam wpływu. Że oni tam, nie wiem, szybciej na przykład zbierają, czy coś takiego. Mamy jabłoń i stado ptaków? Dawaj jabłoń. To są te z tego, z Yu-Gi-Oh! Co miał Joy. Czy w sumie... Nie no, Joy chyba. Siedzi sobie na drzewku. Nie pamiętam, jak się nazywały te takie baranki, co on tam ten... Te tokeny takie, co mógł wzywać właśnie.
Dawaj tu marchewkę. O, złoty ten. Złoty motylo. Jest biedronka. Ten kot w ogóle się boi. Jak jakiś tutaj kret chodzi czy coś. Tylko nie wiem, co ten ptak robi. Czy on jakby strząsa te właśnie rzeczy? Czy on tam generuje też jakiegoś golda sam z siebie? No i najważniejsze pytanie, skoro to jest ten idler, czy ta gierka musi być na przykład odpalona w tle? No można sobie ją niby zminimalizować, wtedy nie ma tam najmniejszego problemu, nie? Ona tam, jak ją zminimalizowałem, to była taka ultra malutka. Więc po prostu wtedy oni sobie będą latać i zbierać. Jak ktoś tam lubi właśnie takie idlerki. Jak na przykład właśnie jakieś cookie clickery, czy coś takiego. To na pewno mu się spodoba coś takiego. Ja pewnie też sobie zostawię to w tle odpalone. Nie raz. Bo akurat lubiłem takie klikerki sobie pozostawiać właśnie w tle. Dobra, możemy coś dokupić. Mogę dokupić sobie tych ptaszków. Też nie wiem, co te ptaszki robią do końca, tak jak mówiłem. Dokupimy sobie to. I na razie tyle. Niech oni tam zbierają resztę. No, ale jakichś takich właśnie obrońców, kurde, do tych zwierząt bym potrzebował. Żeby właśnie byli. To by się przydało. A te piórka od nich można łapać, bo oni takie piórko jakby zostawili. To te pióreczko można, o, takie coś. To jest paduwa. Zostaw moje jagody. Spaduwa tą kretą. Ale naprawdę coś czuję, że tutaj im dłużej się w to będzie grało, tym jakby więcej się tu będzie działo do klikania. Cały czas będzie jakiś atak zwierząt, noszenie właśnie jakichś tych rzeczy. Oni sami nie wyrabiają. Znaczy, no w sumie to tak powinno działać, nie? Bo to jest jakby kliker właśnie z tym, z idlowaniem, nie? Więc ten idle nie powinien być jakiś taki potężny. Tylko po prostu to jest takie po prostu najbardziej minimalne jak się da, nazwijmy to. Żeby się jednak też tam trochę coś wyklikał.
Ja pamiętam, że w Cookie Clickerze jak grałem kiedyś, to miałem tego. Ja mam na myszce jakby wbudowany autoklik. I po prostu sobie postawiłem myszkę na tym ciastku. Odpaliłem tego autoklika i tak cisnąłem ciastka. Co ja tam odblokowałem? Kurczaka odblokowałem. Dawaj kurczaka. Będzie jajka mi tu składać. Nie stać się na to. O, tutaj jest jakiś potężny ten. O jest, teraz mnie stać. A, to drzewo można powiększyć. Okej. Potężne drzewo będzie można powiększyć. Ale się tu nasypało tego. Ale super giera, no kurde, zarąbista. Jedna z lepszych. Jak nie najlepsza. Co to jest, ty? Lis tu przyszedł. Jaki lis? Lis trochę, kurde, mógłby na dietę pójść. <laughs> Potężny lis tutaj napadł. Spadła tym królikiem. Oni też chyba podnoszą te kłaczki, co oni tam wypluwają, te koty w sensie. To oni też chyba to podnoszą. Tak, oni wszystko podnoszą. Idzie znowu lis. Spasiony lis. <laughs> Bo go aż 3 razy młotem przy ten walnąć. Żeby odpuścił. Więc to jest potężny lis. Szopy chyba tu nie będą przychodzić, nie? Bo szop to w sumie taki ten... Bardziej śmietnikowy, niżeli tam jakieś takie właśnie ogrodowe rzeczy. A, bo w sumie lis przyszedł, bo ja mam kury. A przecież lisy ten... Lisy tam jajeczka przecież kur lubią. Czy tam same kury, już nawet nie pamiętam. W sumie w zależności od tego, co ja będę miał zasadzone, to będą chyba jakieś tam właśnie anty, powiedzmy, zwierzaki przychodzić, żeby to zjeść. Ty, dobre. No idzie. W sumie dobre. W sumie to też bym mógł autoklika odpalić, po prostu tak przelatywać myszką tylko. Bo tak to klikam ręcznie. Coś mnie atakuje? Oddawaj to. Jest jajeczko, zadychę. Jajeczko, zadychę to jest moc. To jest dobra inwestycja. Tych ryb jakoś tak kurde nie chce mi się łapać. Nie wiem czemu. Już tak najmniej mnie interesują.
One też nie dają chyba jakoś tak za dużo. Będzie następny. O, ten lis to się zdenerwował, ty. O, jest kolejny, jest. To jest chyba cebula. To, co teraz dostałem, to jest chyba cebula. Zasadzimy. Sterowanie kamerą. Kliknij prawy przycisk myszki i przeciągnij, aby przewinąć. A, no to ja w sumie to robię na tym, na wsadzie. Są grzyby. W sumie takie rzeczy to można tak o po prostu sobie stawiać. Ale nie wiem, to jest chyba tak po prostu dekoracyjnie chyba. Ta, to jest cebula, no. Chyba że to jest po prostu cebula, a tamto to jest ta zielona cebula, tak? No to się chyba tak profesjonalnie nazywa. Zielona cebulka. To nie wiem jak w Polsce, ale. Jak to nie jest por. Chyba. Kurde. Te problemy. To jest por czy coś innego. Ja muszę mu nakrycie głowy. Znaczy muszę. Nie wiem w sumie, do czego właśnie służy to nakrycie głowy. Ale nie wszyscy mają. Żeby nie czuł się jakiś tam osamotniony, że on nie ma. Zielona cebulka? No dokładnie. Bo to jest zwykła cebula, to jest właśnie chyba zielona cebulka. Bo por chyba nie ma czegoś takiego, chociaż w sumie... Nie, por... Nie. Nie wiem. Jak ktoś wie, co to jest, to może napisać. Jestem bardzo ciekaw. Czy to jest właśnie zielona cebulka, czy por? Bo por nie ma czegoś takiego na dole, takiej bulwy, nazwijmy to. Dobra, niech oni tutaj sobie zbierają. A to by było na tyle w tym materiale. Oczywiście, jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, to dajcie łapkę w dół. Co się podobało, a co nie, możecie też napisać w komentarzach. Bardzo chętnie przeczytam, na wszystkie odpowiadam, że tak powiem, zawsze. Więc no. Więc to by było na tyle. Jak coś, to widzimy się tutaj na Twitchu. Link w opisie, albo na Discordzie, też link w opisie. Albo w następnym materiale na kanale. Więc trzymajcie się. Bye!